Mam nadzieję, że mieliście czas odpocząć i przy okazji nadrobić trochę swojego growego backlogu, bowiem kwiecień, jeśli chodzi o premiery, wcale nie zwalnia i my też nie zwalniamy. Jak co miesiąc przygotowaliśmy dla Was zestawienie pięciu najciekawszych premier nadchodzącego miesiąca. Jeśli tęsknicie za klasycznymi R P G-ami i chcielibyście zwiedzić postapokaliptyczną Australię, podejmując decyzje, które mają znaczenie dla dalszego przebiegu rozgrywki, mamy dla Was dobrą wiadomość. Broken Roads, będące hołdem dla dawnej szkoły tworzenia gier fabularnych, zabierze Was w podróż po antypodach już dziesiątego kwietnia. Miejmy nadzieję, że wspomniane przed chwilą Broken Roads zapewni Wam wiele godzin rozgrywki, bowiem dopiero dwudziestego trzeciego kwietnia wychodzi kolejna gra godna uwagi. Mimo że Tales of Kenzera Zau jest bliżej gry indie niż produkcji triple A, to jako Metroidvania wydana pod szyldem E A Originals obiecuje barwną i wymagającą wędrówkę po krainie Kenzera. Jeśli jednak czekacie na większy tytuł i przypadkowo posiadacie PlayStation pięć, z pewnością ucieszy Was fakt, że Stellar Blade, nowa koreańska gra od studia Shift Up Corporation, trafi na Wasze konsole trzy dni później, bo już dwudziestego szóstego kwietnia. Dynamiczny system walki, skąpo ubrana bohaterka i piękna grafika mogą sprawić, że gra pochłonie Was bez reszty. Niedawno pożegnaliśmy mistrza Toriyamę i wydaje mi się, że nie ma lepszego czasu, aby poznać jego inną pracę przeniesioną na grunt gier. Mowa tu oczywiście o Sandland, które choć doczekało się tylko jednego tomu mangi, zostało niedawno zaadaptowane na anime i grę. Jeśli cenicie sobie charakterystyczny humor Toriyamy i uwielbiacie jego styl, to zdecydowanie jest to tytuł dla Was. Premiera gry zaplanowana jest na dwudziestego szóstego kwietnia, tego samego dnia co Stellar Blade. Chociaż Sea of Thieves jest tylko portem na PlayStation pięć, nie sposób o nim nie wspomnieć, głównie z uwagi na fakt, że przez pewien czas tytuł ten zajmował pierwsze miejsce na liście cyfrowych preorderów na platformie Sony. Czy to ze znajomymi, czy bez, wypłyniecie na szerokie wody już trzydziestego kwietnia.